Wymiana tulej w Hondzie Civic. Jak widzimy, tutaj już jest nowa, cukierek zmieniony. To są pozostałości z tego, co było w aucie. Z tego naszego cukiereczka fajnego. O, proszę, zerwana całkowicie. Mało tego. Z tamtej strony wymienione było w aucie ten lizaczek. Nie trzeba było odpinać całego zawieszenia, wyjmować wszystkich wahaczy. Zostało wymienione na aucie. Tutaj niestety się nie udało z tą tulejką. Nie można było jej wybić. Dlatego postanowiłem rozpiąć całe zawieszenie. Po rozpięciu zawieszenia, odkręceniu amortyzatora, wszystkich wahaczy, wszystkiego, został nam ten oto wahacz. Stamtąd on idzie, tutaj. Został ten wahacz. Przy próbie odkręcenia tego wahacza stąd, niestety urwała się śruba, która została tutaj. Jak widzimy, próbowałem nawiercić, niestety się nie udało. Została śruba, spawacz przyspawał nakrętkę, odciął tutaj tą tulejkę, przyspawał nakrętkę. Z tego kapturka, co tutaj widzimy, wykręcił resztę tej śruby. Czyli tu już mamy wszystko ok, ale reszta śruby została w tulejce. I tą tulejkę mamy też do wymiany, prawda? Niestety też ona jest do wymiany. Proszę. Śruba jest w środku. Próbowałem to nawiercić. Niestety się nie udało. Postanowiłem wybić tulejkę całkowicie i zamówić nową. Proszę, ile roboty, żeby wymienić cukiereczka. Tutaj już mamy nową, z tamtej strony wymienione też. Teraz będzie niestety dużo pracy, żeby to wszystko poskładać, poskręcać, ponaciągać. Niestety zbieżność też będzie do ustawienia. Proszę bardzo, ile roboty. Od samego rana do wieczora. Żadna śruba nie chciała pójść normalnie, oczywiście, tak jak to by się chciało. Wszystko trzeba było rwać na chama. O, proszę bardzo, jak nasza tulejka wygląda. Fajnie, po naszych drogach zajebistych. O, proszę, jaka obstukana. 2 godziny tłukłem w tą i z powrotem, aby ją wybić. Niestety się nie udało. Na aucie musiałem wyjąć wahacz całkowicie, rozpiąć wszystko, hamulce, czujniki od ABS-u, linkę od ręcznego, wszystko, wszystko. Teraz będziemy mieli tutaj zapowietrzone wszystko. No ale niestety nie wiem, czy będzie widać, ale z tamtej strony już mam wymienione.
O, proszę. Niestety nie widać, bo jest za ciemno, ale tu już mamy nowe. Udało się bez ściągania wahacza. Wszystko jest ok. Teraz niestety trzeba się pomęczyć z tamtym. A to jest moje autko. Civic Coupe szóstka. Zobaczmy, jak zapali. O. To jest moja fura.
Spać, wiesz, co myśli nic innego. Że się postaram, oddany tylko tobie dziś ja i dym cygara.